Siema Fredi. Trzymaj piwko tutaj. Proszę, nie otwarte. Trzymaj. Co tam ciekawego, jak żyjesz?
A byle jak, ale żyję.
Ty pamiętasz, jak ja cię podniosłem wtedy? No to na żywo idzie, nie?
Co, co,
Wywiad jest.
gdzie ty to wisisz teraz?
Wywiad jest. Nie, nigdzie. A pamiętasz, jak ja cię podniosłem wtedy?
Właśnie sobie nie przypominam.
To było tam, jakby to powiedzieć, kawałek dalej przy Raduni, kilometr w tamtą stronę, niecały. I leżałeś w trawie, ja cię podniosłem.
Ja mam problemy, żeby wstać, nie? Ja nie muszę być najebany.
No. A, spoko. Jak się bawisz?
No siedzę tam.
No.
Nie będę szedł do domu, tam do tej szarańczy, kurwa.
Jasne. No, a ty chciałbyś może wziąć udział w konkursie jabolowym?
Co to jest?
Ogólnie mamy, ja jestem z firmy Jabol SA i będziemy wprowadzać taką nową linię tanich win. To są już takie lepsze, tanie, to nie są te najgorsze amareny, nie? To są takie lepsze za 10 zł, ale musimy znaleźć jakichś ludzi do testu, żeby nam wydali opinię. Co sądzą o tych winach, no po prostu, no, opinia konsumenta. I byśmy zrobili tak, że co tydzień, co 2 tygodnie byśmy dostarczali te nowe wina i byś sobie testował. Na przykład.
I co?
Do firmy muszę mieć, no.
I cały czas to masz kurwa.
Do firmy muszę mieć, niestety. Przepraszam, ale...
A, nie. Żeby ja czasami się znowu jakiś szambo nie wpierdolił.
No. No później się przyda, nie? Piwko.
Ja tak w piwka raczej tak nie piję, kurwa, bardzo. Ja wolę te amarenki, kurwa.
O, no to dobrze, to się dogadamy, widzę. No.
No ja kupuję tam, na hurtowni.
W hurtowni jaboli?
Nie, na hurtowni na GS-a.
A to ja nie wiem, bo ja wiem, że jest jakaś hurtownia jaboli tu niedaleko. Ale to ten, bo orzeł...
Ale nie, ale tam nie, tam są wszystkie alkohole, tam są wszystkie, tam nie tylko same jabole.
A, dobra.
Tam są wszystkie alkohole, różne.
A mówisz, gdzie to jest?
Na GS-ach to jest tam, to jest na tych, no, na batalionów.
Mhm. Mhm. Pewnie. Batalionów Chłopskich, nie? No.
No bo tam gdzie masz ten, no, gdzie masz, tam jest,
O, chyba poznaję. A to naprawdę to pan podnosił? Się podnosiliście? Czy mi się wydaje?
No ja mówiłem i...
no kurde, no aż tak to głośno było?
No prawie straż pożarna przyjechała wtedy, nie?
Przecież to prawie dźwigusa wzywali, żeby podnieść tam.
Tak dźwigiem chcieli podnosić, ale ja dałem radę jakoś, nie?
Kurwa, co ja mam 60 kilo, nawet niecałe, to...
Ale nie tak na poważnie, jak kolega chciał pana podnosić wtedy, to ciężarówka z wojskowymi przejeżdżała tam do tej jednostki wojskowej tamtej lotniczej. I normalnie chcieli wysiąść, ale...
Znaczy oni ogólnie zdjęcia rozpoznania terenu robili i tam pana uchwyciło i to po prostu jest na zdjęciach jednostki wojskowej i tam po prostu widać twarz tego, pana nie widać za bardzo, ale tak trochę tam, no tak no powiem, no trochę tam widać.
Tak. No i oni się pytali, czy potrzebują wsparcia, posiłków. No to on powiedział, że nie, no normalnie tam.
Ja wiem, że potem był...
Nie, on powiedział spoko, ja jestem, ćwiczę na siłowni, jestem byk, ja tam pana podniosę.
Ale był problem, bo tam był teren wojskowy i za wstęp tam chcieli mandat dać, ale się ugadaliśmy, że nie dali tego mandatu i było dobrze wszystko, nie?
Bo sanitariusza chciał w ogóle wyszukać, nie?
Ja wiem, że tam wydział postępowań był jakiś.
Tak, było coś w tym stylu.
No. No ale zrobione, załatwione.
Ale dobrze, on to...
A co, nic nie pijecie, panowie?
No właśnie ja negocjuję tutaj odnośnie tego przetargu, bo ja mam tą firmę Jabol SA prowadzę. Będzie ta nowa linia win, ta lepsza linia win i uzgadniam tutaj.
Za 13%?
Tak, za 10 zł.
No, to zależy za ile.
A jeszcze ten, wino Dionizos, pamiętasz?
Jakie?
Było wino Dionizos kiedyś. 18%.
A może i było.
No to chcemy je z powrotem wprowadzić do oferty. Okej. No dobra, to ja nie przeszkadzam, udanej zabawy w takim razie. Dziękuję. No.